Czy Polska straci prawo weta w Unii? Rezolucja Parlamentu Europejskiego z dwunastego marca wywołała intensywną debatę na temat przyszłości polityki obronnej Unii. Jednym z kluczowych zapisów jest propozycja zniesienia zasady jednomyślności w decyzjach dotyczących obronności, co w praktyce oznacza, że państwa członkowskie mogłyby stracić prawo weta w tej dziedzinie. Ale przyjęcie rezolucji Parlamentu nie oznacza jeszcze utraty przez Polskę prawa weta. W praktyce zmiana ta wymagałaby długotrwałego procesu obejmującego zmiany traktatów. Sama rezolucja jest jedynie stanowiskiem politycznym, które nie wiąże prawnie państw członkowskich. Warto dodać, że choć rezolucje Parlamentu Europejskiego nie mają mocy prawnie wiążącej, stanowią istotne stanowisko polityczne, które może wpłynąć na przyszłe decyzje w Unii. Konieczność wprowadzenia takiej zmiany Parlament uzasadnia argumentem, że Unia wielokrotnie nie była w stanie podejmować zdecydowanych działań w odpowiedzi na zagrożenia zewnętrzne z powodu właśnie tego wymogu. Zwolennicy ewentualnej zmiany podkreślają jej znaczenie w kontekście poprawy efektywności podejmowania decyzji w odpowiedzi na rosnące zagrożenia bezpieczeństwa, podczas gdy przeciwnicy ostrzegają przed ryzykiem utraty kontroli nad polityką obronną oraz zagrożeniem dla suwerenności państw członkowskich. Zaobserwuj nas po więcej analiz.